Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o sekretnym kodzie na darmowe skiny ze Squid Game. No ale standardowo przed filmem prosiłem ciebie o zostawienie łapeczki w górę, jak i subika na kanale wraz z dzwoneczkiem. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. W ostatnim czasie na Netflixie bardzo popularnym filmem jest Squid Game, a jako że Fortnite bardzo lubi nas zaskakiwać nowymi współpracami z innymi markami, to gracze spekulują, że Fortnite nawiąże ponownie współpracę z Netflixem. Takowa, bardziej niż z Netflixem, to opierałaby się na serialu Squid Game, który jest tematyką tego filmu. Ogólnie to gracze spekulują, że jeżeli powstanie współpraca z Netflixem, to każda osoba, która ma Netflix Premium, czyli po prostu Netflixa, na maila otrzyma kod, który będzie można wpisać na internetowej stronie Epica i wtedy na swoje konto otrzymacie pakiet. Pakiet ten jeszcze nie jest nam znany, ale możliwe, że będzie on taki, jakie powstało mnóstwo konceptów w internecie. Moim zdaniem najlepszy koncept widzicie teraz w tle i muszę przyznać, że naprawdę on mi się podoba i chciałbym takowe skiny ujrzeć w swojej szafce. Jeżeli ktoś z was posiada Netflixa, to po prostu napiszcie w komentarzu Netflix. Chcę po prostu sprawdzić, ile was jest. A już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.